Dzień dobry, witajcie kochani. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć parę słów na temat nagietka, na temat mm, balsamu z nagietka. Nagietek, co to jest nagietek? Nagietek jest to taki mały, drobny kwiatek, niepozorny, pomarańczowy, który występuje w naszych przydomowych ogródkach, na naszych działkach bardzo często. Yy, Dawniej nasze babcie wręcz uwielbiały go, znając już jego właściwości i jego dobre fluidy. Nagietek sam w sobie ma bardzo dobre opinie, zarówno w farmakologii, jak i w zielarstwie. Można pić napar z nagietka, który pomaga przy zaburzeniach miesiączkowania. Można go pić również przy problemach jelitowych, żołądkowych. I może być również stosowany tak przeciwzapalnie do, przy stanach zapalnych do jamy ustnej, gardła. Jednak o tym nie będę teraz mówiła, nie będę się na ten temat rozwijać. A, no i co najważniejsze, no nagietek nie, nie u każdego może być stosowany, ponieważ nie może być stosowany u osób uczulonych na mm, kwiaty mm, z rodziny astrowatych. Ja chciałabym jednak opowiedzieć o balsamie z nagietka, skoncentrowanym takim balsamie z nagietka. Tutaj mam właśnie nowe opakowanie, które chciałabym tutaj przy Was otworzyć. Jest to duży, duże pudełeczko, sto dziesięć mililitrowe. Jest to taka, mam nadzieję, że widać, żółta konsystencja. I yy, ten balsam <clears throat> dzięki skoncentrowanym składnikom natychmiast ma, w ogóle pięknie pachnie, natychmiast nawilża przesuszoną skórę. A jego kremowy skład sprawia, że na skórze tworzy się taka warstwa ochronna, która chroni nas przed negatywnym wpływem środowiska, jego czynnikami. A dzięki zawartości właśnie olejku z nagietka lekarskiego przyspiesza się gojenie ran, regeneruje się naskórek, odżywia, tak jak wspomniałam, regeneruje skórę, leczy stany zapalne, ma takie działanie przeciwzapalne, dobry jest na, na posinienie, na siniaki. Ponadto ma takie działanie kojące na skórę, no i jak już wspomniałam, wspomaga regenerację naskórka. Dobrze też wpływa na, przy atopowym zapaleniu skóry, nawilża tą skórę. No i jednak jest niepolecany, tak jak wspomniałam, tym alergikom. Z tego co wiem, właściwie nawet z własnego doświadczenia, to stosowałam na pięty, suche, popękane pięty. No i yy, mam nawilżone. Fakt, że yy, Ma wrażenie takiej tłustości. Także no nie, nie polecam smarowania na noc, bo smarowałam na noc i, i, no i moje prześcieradło było później z takimi tłustymi plamami, że tak powiem. Doprały się. Nie powiem, że nie. No ale, ale o tym jednak trzeba pamiętać. No jest mega, mega. No i mówię, tak jak, jak mówię, niepozorny, mały, niepozorny kwiatek, z którym się spotykamy często, gęsto właśnie w ogródkach, na działkach. Czasami można na targu kupić. Tak starsze panie handlują. A sam sobie nagietek, bo jest bardzo ładnym, delikatnym kwiatkiem. Także myślę, że tyle o nagietku. W ogóle jest cała seria z nagietka, bo oprócz tego balsamu jest również krem do twarzy, jest maska, jest mydło, tonik, mleczko, żel do kąpieli. Także jest, no jest, jest, jest faktycznie cały fajny, ciekawy zestaw. Także warto się nad tym zastanowić. Warto to mieć nawet w domu. No przyda się dziecko obetrze kolanko, zedrze, posmarować. Popękane, spierzchnięte usta można posmarować. No tak jak mówiłam, regeneruje, także bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze wpływa. Dzięki dziewczyny i chłopaki. Pa.